Siemaneczko, z tej strony Śmiechol. Dzisiaj teścik takich fikuśnych fly bangerów. To są motylki pakowane po 3 sztuki. Powiem Wam, że troszeczkę inna paczka niż kiedyś. I teraz zastanawiam się, czy są to motylki hukowe. Szczerze mówiąc, nie wiem. Wydaje mi się, że tak, bo jednak sama słowo banger tutaj troszeczkę nas skieruje jednak w stronę jakiegoś huku. No ale co, zobaczymy. Przetestujemy sobie 3 sztuki w środku. Oczywiście dostępne w SR Pyro. Paczka troszeczkę lepsza, wydaje mi się, niż ostatnia edycja tej paczuszki. Tutaj dużo tekstu, kod produktu CLE3544 F2, 15 gram. Troszeczkę języka polskiego gdzieś tam w środku. No i tutaj partia 2024. No i co, bo nie będę Wam przedłużał, bo ja powiem Wam, że sam jestem tych motylków ciekawy. Bonusowo dam w gratisie taką małą fontanienkę od Triplexa, więc sobie troszeczkę na luźno postrzelamy z takich motylaczków i później odpalimy sobie fontanienkę, żeby ten filmik był troszeczkę dłuższy. Także ja Was serdecznie zapraszam. Wbijajcie na www.odpalaj.pl. Pamiętajcie, z kodzikiem rabatowym smiechol.yt macie 10% rabatu na towar nieprzeceniony. Także co, lecimy z luźnym strzelaniem z tych właśnie oto fly bangerów od SR Pyro. Dobra, lecimy z teścikiem Fly Banger. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to są motyle hukowe. Chyba nie. Bo... a może? Wow, taki bydlaczek, nie? Sobie go położymy. Odpalisz go? Czekaj, ja się trochę oddalę. Cyk. Dobra, pal go. Jednego zawidniaka, a resztę przepalimy w nocy. <laughs> Nice! Nice! Kolejne dwa motyle. Musiałem zmienić miejscówkę, bo lekki przypał tam. Powiem wam, że one naprawdę dosyć są głośne, kurczę. Chyba są lepsze niż w zeszłym roku. Paczka troszeczkę mniejsza, więc myślę, że zacnę. Druga sztuka. Ostatnia już. Tutaj troszeczkę takie odludzie. Ale naprawdę fajne motyle hukowe. Ten pierwszy w lepszym miejscu, więc mogliście sobie zobaczyć, jak one strzelają. Więc lecimy z małym bonusem. Magic 3 od Triplexa, bonusowo, żeby odcinek był troszeczkę dłuższy. Palisz? Pal to. Zobaczymy, co to będzie. Nie wiem nawet, ile ona kosztuje, gdzieś koło O, ale się rozkręciło. O. Family Flame, taka cichutka, delikatna. O! Abym efektem <laughs> prawie dostał.
Ale to jest
Ale wysoko daje, nie?
No. Tak na metr, półtora.
Taka cichutka. Mam nadzieję, że nie będzie cracklingu.
Będzie.
Bo dostanę po oczach. Bo tam są trzy rurki w środku. O kurde! Uhu! <laughs> Ty, ładnie daje, nie? Ale jazz! O fuck it! O! <laughs> Nice! <laughs> Nice! O, Magic 3? Wow! <laughs> 10 na 10. Kurde, nie wiem, ile ona kosztuje. Fajna fontanna od Triplexa. Dostałem ją za darmo. Powiem wam, że naprawdę zrobiła 108 gram, więc kurczę, nie myślałem, że to taki sztosik jest. Magic, naprawdę bardzo fajna fontanienka, więc Boduśnik chyba zdaje mi się, że naprawdę zdał egzamin elegancko, więc co, to było na tyle. Trzymajcie się. Na razie.